Nie, to jeszcze tutaj <laughs> mówimy, przecież społeczeństwo walczy pomiędzy sobą. No bo my jako te osoby na przykład, które nie noszą maseczek, no to są wręcz dyskryminowane przez tych, którzy noszą. Mnie osobiście nie interesuje, czy ktoś ma tą maseczkę, czy nie. Ja znam, wiem, że jak założę maseczkę, jakąkolwiek, i będę nosił ją przez godzinę, to ja będę miał tam tyle bakterii, będę wdychał i wydychał i cuda niewidy robił, że ona mi zaszkodzi.
Tak, i co niektórzy nawet w tych maseczkach, w jednej maseczce jednorazowej już rok przetrwali, tak? Witamy. Dzisiaj to Gabriel odwiedził mnie, nie ja jego. I tutaj z jakimś tematem przyjechałeś konkretnym?
Tak, no dzisiaj poruszymy temat, który nurtuje całą Polskę i porozmawiamy, propozycja o kowidzie. Tylko ja bym chciał trochę w inny sposób na temat tego kowidu porozmawiać. W sensie takim, że może nie chcę przyjąć roli obrońcy kowida, że będę bronił, ale przyjmę taką rolę po prostu, że zakładamy, że po coś on jest więcej niż tylko po to, żeby koncerny farmaceutyczne zarobiły pieniądze. No i teraz idąc tym tropem, <clears throat> kiedyś mój, znaczy no nie kiedyś, znajomy mój niedawno powiedział mi taką rzecz. Mówi, spójrz, bo na tego kowida, na tą całą sytuację trzeba spojrzeć z innej strony. A co jeśli ta, ta cała sytuacja jest potrzebna? No, popatrzyłem na niego i mówię, co ty mówisz? O co ci chodzi? On mówi, sprawa jest prosta. Mówi, jeżeli byśmy następne pięćdziesiąt lat żyli w taki sposób, jak żyjemy do dnia dzisiejszego, to by ludzkość wymarła. Dało mi to do zastanowienia trochę, bo może faktycznie ja, ja nie jestem zwolennikiem tej krzywdy, która się dzieje, którą rządzący urządzają, bo można by to prawdopodobnie, jeżeli ten mój znajomy ma rację, można by to było zrobić w inny sposób, ale to mi pozwoliło trochę w inny sposób spojrzeć właśnie na tą sytuację, która ogólnie panuje. Czy, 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 czy tu chodzi o klimat, czy tu chodzi o nasz gatunek, tu w tym wypadku nie ma znaczenia, no bo też w, wychodzę z tego założenia, że nie można robić dobrych rzeczy w zły sposób, bo formalnie wychodzą to złe rzeczy. No i teraz można by było się zastanawiać na przykład nad tematem sposobu, w jaki jest wprowadzany ten nowy ład. No bo chyba zdajesz sobie z tego sprawę, że świat już nigdy nie będzie taki sam, jak był.
No dokładnie. Każdy liczy na to, że wrócimy do normalności, ale tego nie widać, żebyśmy wrócili do tej normalności.
Nie. Znaczy tego nie widać i nawet jeżeli byśmy próbowali wrócić do normalności, to tej normalności nie będzie. Bo weźmy pod uwagę, co się wydarzyło, że upadło x biznesów, umarło x ludzi, spora część branż przeniosła się do internetu, Wszędzie rekomendowane są płatności bezgotówkowe. No i teraz chodzą teorie spiskowe, że jeszcze za chwilę chip w ręku, w głowie czy gdzieś, tak, i będziemy kontrolowani z każdej strony. Ale tu, to, to jest też dobry temat, żeby trochę zarzucić tymi teoriami spiskowymi, bo ja też sobie tak usiadłem i pomyślałem. I no ja jestem przedsiębiorcą, prowadzę firmę, tutaj czasami zajmuję się nieruchomościami, tutaj szkole, tak, mam agencję marketingową. I teraz, co mi zależy, znaczy może nie co mi zależy, co mi przeszkadza ten chip? No bo rozumiesz, czy to nie jest tak, że nasze społeczeństwo idzie taką utartą ścieżką wolności, której nie ma?
No bo tak naprawdę tej wolności i tak nie mamy, tak? Czy mamy chip, czy go nie mamy, jesteśmy ograniczeni, tak?
Dokładnie, więc nie dam, nie dam sobie wszczepić, te... dokładnie, nie dam sobie wszczepić chipa, bo pan y, premier, prezydent, służby inne nie będą, nie mogą wiedzieć, gdzie ja jestem. A co? A niech se wiedzą, bo ludzie żyją w przekonaniu, że dzisiaj są wolni. Prawda jest taka, że telefon ma, ma w tej chwili większe możliwości technologiczne niż ten chip, który będzie w ręku.
Dokładnie.
Więc, więc moje pytanie powstaje, no jeżeli ja prowadzę firmę tak jak należy, tak, płacę podatki, nie oszukuję, no zrobię to zgodnie z prawem, no to co mi zależy?
Żeby tak naprawdę uwolnić się od tego wszystkiego, musielibyśmy się przenieść do epoki kamienia łupanego, tak? Gdzie nie było żadnej technologii. Ludzie żyli wolni.
Dokładnie. I teraz pytanie, bo tu nie chodzi też, może tutaj ludzie nie poszukują, ja zresztą w wielu filmikach to podkreślam, że ludzie nie poszukują wolności, bo nie wiedzą, czym jest wolność. Nawet ostatnio to mówiłem, że wolność na samym początku zaczyna się w głowie. A odkąd się rodzimy, ta wolność od momentu urodzenia jest tam cały czas zabierana.
Zostaje nam ograniczona, dokładnie.
I to nie w kontekście takim, że przychodzi pan jakiś tam i mówi, ty masz siedzieć w domu. Nie, nie, to nie tak to działa. Działa to na zasadzie,
Rodząc się, dostajemy już nawet sam numer PESEL, tak? To już jest.
dostajesz, ale to, to tak, tylko to jest takie oczywiste. Dostajesz numer PESEL, jesteś zarejestrowany, tam osiemnaście lat dowód, legitymacja, to jest takie oczywiste. Ale ja mówię o tej mentalnej wolności, która jest na przykład zabierana ci przez religię. Czy religia nie zabiera ci wolności? Na samym początku, na, na dzień dobry, rodzisz się w naszym kraju i już lecisz, jesteś chrzczony.
Tak. Jesteś chrzczony.
Czyli formalnie rzecz ujmując, z punktu widzenia na przykład faceta od marketingu, jest to genialny ruch sprzedażowy. Bo to jest tak, jakbyś sobie brał klienta wtedy, kiedy on jeszcze nie zarabia, nie ten, ale on i tak, i tak już w przyszłości będzie twoim klientem.
Się urodził, tak.
Genialny ruch. No i te, czy to, czy to jest wolność? Czy wolność, czy, da, czy temu dziecku, które jest chrzczone, ja nie wnikam w to, czy ktoś jest muzułmanem, katolikiem czy buddystą.
Chodzi ogólnie o religię.
Chodzi ogólnie o religię. I jeżeli na siłę jest dziecko chrzczone, to czy ono ma wybór?
Nie.
No nie ma, bo jest nieświadome tego, dokładnie.
Czy to jest wolność? No właśnie dlatego o to chodzi. I potem w tym, nazwijmy to nurcie umownie religijnym, dziecko jest wychowywane. Więc teraz zapytajmy się w prosty, logiczny sposób. Gdzie jest u tego dziecka wolność, skoro on funkcjonuje w ramach od momentu urodzin? On nie jest, kolokwialnie mówiąc, on nie jest sobą. Bo, bo ludzie, ty myślisz, że jesteś sobą, ja myślę, że jestem sobą. Pani Zosia myśli, że jest, że jest sobą. I teraz zadajmy pytanie, czy naprawdę jesteśmy sobą? Czy...
No raczej nie, no bo zostaliśmy ukierunkowani, tak?
No właśnie.
Yy, czy to religia, czy szkoła, to co nas w życiu spotyka.
No właśnie. I teraz mało tego, bo jako, zobacz, bo nam e, trochę e, rozmowa zeszła z, <laughs> z wirusa na, na wolność, e, ale, ale to jest, to, to jest dobry temat, bo ten temat należy poruszać dosyć często, uważam, temat wolności, a za chwilę prawdopodobnie dojdziemy do tematu szczęścia, bo my się skupiamy na wirusie w sensie takim, że on nam zabiera wolność, a tak naprawdę nie wiemy, czym ta wolność jest.
Z kowida o wolność.
Wolność jest w głowie i tego nikt nie może nam zabrać. My możemy funkcjonować wedle jakiegoś prawa i świadomie wolność to jest świadome decyzo-, decydo-, decydowanie na przykład o tym, czy chcę te prawo złamać, czy nie. To jest wolność, a nie wolność, to wolność to nie jest to, to co, że mogę latać po polu albo wychodzić z domu, kiedy chcę. To, to znaczy, to, to jest taka powierzchowna, nazwijmy to umownie, wolność. I teraz y, nam została ta powierzchowna wolność zabrana przez na przykład obostrzenia, lockdowny, no przedsiębiorcy upadają, ludzie dostają depresji, y, samobójstw nie wiadomo ile, ludzie umierają z powodu innych chorób, bo nikt ich nie leczy i tak dalej.
Lockdowny.
I teraz, czy nam została zabrana wolność, czy wstrzyknięto nam strach? Czy ukazano nam naszą nieporadność?
Właśnie chyba to drugie, co mówisz, bardziej właśnie chodzi o ten strach.
No właśnie, więc, więc no tu cholera powstaje bardzo ważne pytanie. To, to w końcu wolność czy strach? Wol-, strach przed zmianą, że zmienia się ogólnie cały świat? Czy, czy strach przed tym, że my nie damy sobie w tym świecie rady? Czy strach przed tym, że kiedy wezmę telefon i zadzwonię po pogotowie, to ono nie przyjedzie?
Czy jak idziesz bez maseczki, czy cię straż miejska nie zgazuje.
Cały czas jest strach. Więc my mówimy, my, fajnie, bo to, to jest takie sloganowe, zabrano nam wolność.
Ale komuś właśnie zależy na tym, żebyśmy się jak najbardziej bali, tak?
Tak, no tu nie, to nie podlega dyskusji z punktu widzenia nawet psychologii. Jeżeli się chce panować nad człowiekiem, to trzeba zrobić najprościej, najszybciej tak, żeby, żeby on się bał. E, nawet koloniści, którzy, którzy odwiedzali kiedyśniejsze kraje Afryki e, i tak dalej, i tak dalej, e, żeby zniewolić te nowe ludy, to po pierwsze dawa, te koloniści dawali im coś, niech to będą, nie wiem, no, coś do jedzenia innego, czy tak dalej. Przyzwyczajali ich do dóbr jakichś i potem, jeżeli się nie chcieliście słuchać, no to my wam to zabierzemy. Sytuacja jest paradoksem, bo u nas powstało to samo. My żyliśmy przez te od lat dziewięćdziesiątych do powiedzmy do dzisiaj żyliśmy w, w dobrobycie jak cholera. Ja rozumiem, że niektórzy może nie doświadczyli tego dobrobytu, ale należałoby to odnieść do czasów wcześniejszych, czyli była komuna, były wojny, potem były krucjaty i tak dalej, czyli kiedyś my żyliśmy w minimum socjalnym. Lata dziewięćdziesiąte i wzwyż to jest obfitość i nic więcej. I teraz ta obfitość zostaje nam właśnie odbierana, z którą wracamy trochę do tamtych czasów.
Wracamy trochę do tamtych czasów właśnie, kiedy nie było czegoś, kiedy nie mogliśmy rozwijać się w jakimś tam kierunku, tak, bo byliśmy ograniczeni.
I właśnie tu należy zaznaczyć, że my w tym momencie mówimy o ustrojach politycznych.
No i właśnie
Co są tylko nazwy, to są tylko nazwy. Socjalizm, komunizm, demokracja. Każdy z tych ustrojów ma swoje plusy i minusy. Socjalizm też. Komuna też, bo jeżeli zapytamy naszych rodziców, to oni, no, za komuny było cacy, była praca, było ten, było to, to co w ogóle co innego. Tylko to nie chodzi o to. Zawsze te systemy się zmieniają wtedy, kiedy zmienia się pokolenie. A czy teraz pokolenie nam się nie zmienia?
no, zmienia się i ciekawe, co czeka nas dalej, tak?
No właśnie. Więc teraz możemy sobie podywagować na przykład, czy wprowadzanie tych zmian w taki, a nie inny sposób jest dobre, czy złe. Oczywiście, że jest złe. Jeżeli popatrzysz, nie trzeba być, ja nie jestem jakimś historykiem czy coś, ale wystarczy popatrzeć wtedy się, kiedy zmieniały ustroje. Jak to się robiło? Zazwyczaj jakąś walką, bo ci, którzy byli przyzwyczajeni do czegoś lub chcieli zmienić, zawsze walczyli, tak?
Albo strachy.
Albo strachem. I teraz,
No wiesz, teraz taką myśl właśnie y, dałeś mi tutaj, bo y, pamiętam y, wybuch tego reaktora w Czarnobylu i tak mi tutaj się zaświeciła lampka, czy to też nie było celowe wywołanie strachu w ludziach.
no,
Akurat wtedy ustrój się też zmieniał.
weź pod uwagę też, że wielkie rzeczy, nagłaśnione, no może nie tyle co wielkie, a nagłośnione, takie jak World Trade Center, to też już było, bo to jest takie małe wprowadzenie, no bo zaczęli ludzie się bać terroryzmu, tak? Tutaj dzieje się też ta sama sytuacja. W pewnym momencie ludzie biorą za normę, zmianę biorą za normę. Czyli jeżeli terroryzm staje się pospolity, staje się normą. Jeżeli obostrzenia tego typu staną się pospolite, staną się normą. Nikt nie będzie z tym walczył za chwilę. Będzie garstka ludzi, która będzie próbowała w jakiś sposób urządzać taką partyzantkę, nazwijmy to umownie, tak? Ale to za chwilę się stanie normą.
No, przyzwyczaimy się do tego po prostu, tak?
Jest zmiana ustroju. Jak ten ustrój będzie się nazywał, nie mam pojęcia, zresztą to jest tylko semantyka, to, to jest tylko nazwa. E, najważniejsze w tym wszystkim...
Koronawirusonizm.
Powiedzmy. <laughs> Najważniejsze jest w tym wszystkim, że to, co ja dostrzegam po latach na przykład swojego rozwoju, prowadzenia biznesów, to wbrew pozorom w naszym świecie nie wygrywa najsilniejsza jednostka. Tylko ta jednostka, która potrafi się dostosować. Tu można by było powiedzieć, że teorie Darwina były błędne, ale nie będziemy się posuwać do takiego, takiego kolokwializmu, ale to Darwin kiedyś założył, że najsilniejsza jednostka wygrywa. A teraz należałoby się zastanowić, bo zobacz, to czy my jako ludzkość wygrywamy, to nie przez jednostki. To, że ktoś, jakiś kraj z innym krajem wygrywa wojny, to nie przez jednostki, tylko im więcej ludzi się potrafi zjednoczyć, to wtedy ta grupa ludzi wygrywa.
Wygrywa dokładnie.
To, że jest wprowadzony w tą grupę, na przykład w grupę Polaków strach, nie pozwala się jednoczyć, bo każdy reaguje inaczej na strach. Dla mnie na przykład strach, no fak- faktycznie go teraz nie ma, a ktoś inny w tym miejscu wręcz dygocze przed swoją e, przyszłością, tak?
Po tym jednoczeniu się teraz na przykład ja zauważam, że y, ciężko jest ludziom się jednoczyć, bo się nie tyle, że się boją, no też się boją, tak, ale zauważam, że ci, co się zjednoczyli niedawno, teraz już są znów podzieleni, tak?
Bo się boją. No o to chodziło w tym wszystkim.
Bo na początku, jak powstały te obostrzenia, wszystko, co związane jest z tym koronawirusem, wszyscy się jednoczyli, wszyscy byli przeciwni, idziemy na ulicę, walczymy, tak, o swoje i w ogóle.
Więc, więc tych, którzy się zjednoczą, należy podzielić.
I teraz nagle oni wszyscy tak, przedsiębiorcy sobie, antyszczepionkowcy sobie, gdzieś tam jeszcze powstaje jakaś inna grupa też, która radzi sobie sama, tak?
No nie, znaczy tu nie ma, no bo, no bo tu, tu zaznaczasz bardzo ważną rzecz, bo to, co, o czym ty wspominasz, to tam najlepszą, e, najlepszym przykładem tego było, e, była sprawa aborcji.
No tyle uważa, że radzi sobie sama.
To było po to wrzucone, żeby podzielić grupę, która się jednoczy w tym momencie, bo dla przykład dla rządu im więcej ludzi się zjednoczy, to powstaje większa siła.
Żeby podzielić, tak.
Dlatego na przykład rządzący bardzo uważnie reagują wtedy, kiedy mówią na przykład górnicy, wtedy, kiedy mówią pielęgniarki, wtedy, kiedy mówią te grupy społeczne, których jest dużo. Nie ma problemu, rządzący słuchają. Wtedy, kiedy mówi to pojedynczy człowiek, możesz nawet się położyć pod Sejmem na, na, na worku z kartoflami, to nic nie zmieni.
No i dlatego mamy tak, jak mamy, że jednego dnia protestują kobiety, drugiego dnia protestują przedsiębiorcy, a trzeciego dnia przyjeżdżają rolnicy do Warszawy i też protestują, tak?
No i wyrzucają jakieś tam rzeczy, tak?
No i nikt tak naprawdę nie jest w stanie nic tutaj o, o nic zawalczyć, tak?
No nie, bo, bo społeczeństwo jest podzielone. Podzielone społeczeństwo nigdy nie ma prawa, takiego naturalnego prawa o coś walczyć. Bo te, teraz to mało tego, to, nie, to jeszcze tutaj <laughs> mówimy, przecież społeczeństwo walczy pomiędzy sobą. No bo my jako te osoby na przykład, które nie noszą maseczek, no to są wręcz dyskryminowane przez tych, którzy noszą.
Mnie osobiście nie interesuje, czy ktoś ma tą maseczkę, czy nie. Ja znam, wiem, że jak założę maseczkę, jakąkolwiek, i będę nosił ją przez godzinę, to ja będę miał tam tyle bakterii, będę wdychał i wydychał i cuda niewidy robił, że ona mi zaszkodzi.
Tak, i co niektórzy nawet w tych maseczkach, w jednej maseczce jednorazowej już rok przetrwali, tak?
Właśnie o to chodzi. Albo ludzie są niedoedukowani w tym kontekście. Nawet taka prosta rzecz, że maseczka, ona nie działa w dwie strony. Wdychasz to, co jest, a wydychasz, to ewentualnie to ci zatrzymuje.
To, co wydychasz, tak.
To, co ty wydychasz. Są porównania, które mówią, że a bo chirurg całe życie chodzi w maseczkach. No kurwa, ale w sterylnych warunkach.
Tak, i też nie jest to po to, żeby on y, jakieś wirusy rozsiewał, tak? Tylko po to, żeby nie splunął, nie kichnął.
Żeby przytrzymać. No właśnie.
E, też w laboratorium ludzie używali zawsze maseczek, tylko po to, żeby nie zabrudzić. Y,
Dokładnie. I z drugiej strony ten brak tego zdroworozsądkowego myślenia nawet w takiej prostej sytuacji powoduje, że ludzie myślą, że maseczka zatrzyma wirusa. Wielkość wirusa to jest dosłownie tak, jakbym chciał główką od szpilki przerzucić przez parkan. To jest porównanie takie, że, że taki jest wirus, a taki jest ten.
ale ogólnie
A bo, bo, bo maseczka się robi mokra i wirus się osadza. Okej, w porządku, to spróbuj, spróbuj wtedy kichnąć. To stężenie kurwa, wirusa w, na metrze kwadratowym w tym momencie stanie się ogromne. Ja nie chodziłem na biologię, bo nie, nie jestem ekspertem w tym, to jest zdroworozsądkowe myślenie tylko. Jakby działały maseczki, to gdzie my dzisiaj jesteśmy? Na skraju trzeciego fali, czy lockdownu, czy coś, no to się okazuje, że nie działa. No to, no to w czym jest problem?
rok czasu już z tym walczymy, tak? No, czy nie my, no, my, my nie walczymy.
Znaczy, to nie chodzi, właśnie w, i w tym jest problem. Tu powiedziałeś znowu słowo kluczowe. Walczymy. Z czym? Z, z, z powietrzem?
No dokładnie, dla mnie to tak jak powietrze, przecież grypa, różne choroby były z nami od zawsze, tak?
Ludzie szukają szczepionki, yy, złotego środka, złotej tabletki na koronawirusa. A ta złota tabletka jest w każdym z nas w postaci układu odpornościowego. Nie ma opcji, żeby człowiek był mądrzejszy od natury. Żadna szczepionka nie zadziała tak jak układ odpornościowy. Układ odpornościowy to są miliardy przecież różnorakich bakterii, wirusów, wszystkiego po kolei. Nie śmiem nawet e, tutaj dywagować, co my tam mamy, bo, bo najmądrzejsze głowy pewnie nawet tego nie wiedzą, ale ludzie szukają tabletki. Przyzwyczaiło się społeczeństwo, że problemy się rozwiązuje lekami.
Lekami. Boli mnie głowa, biorę tabletkę.
Tak, ale społeczeństwo nie jest świadome tego, że kiedy boli głowa, to jest efekt, a nie przyczyna.
Więc weźmiesz tabletkę, ona ci zablokuje ból głowy, ale przyczyna tego bólu dalej jest nierozwiązana. I to jest ta sama sytuacja. Tu jest ta sama sytuacja. My bierzemy szczepionkę, tabletkę, która rzekomo ma nam rozwiązać powierzchownie sprawę. Doskonale zdajemy sobie z tego sprawę, że wirusy to są te organizmy, które potrafią bardzo szybko mutować. Jak słyszymy o szczepionkach, to słyszymy, że szczepionka działa na wszystko. A kto kurwa skąd wiedział, że ta szczepionka zadziała na te, na te, na te, na, na afrykańską, na angielską, na, na, na mutację wirusa? No, tu trzeba zdroworozsądkowo do tej sytuacji podejść i zadać pytanie, które zadałem na początku. Czy tu chodzi o pieniądze, czy o coś więcej? Bo ja rozumiem, że my wszyscy na tym cierpimy. Bo ja też bym chciał, za chwilę będzie lato, bym chciał sobie pojechać nad morze, czy tam gdzieś coś tam, wyjść do baru, napić się piwa. To właśnie to jest ta wolność, którą, którą ta powierzchowna, którą my mieliśmy i, i poprzez to czuliśmy się, że jesteśmy wolni. Ale teraz powstaje pytanie, bo ta wolność, skoro się zmienia ustrój, ona będzie funkcjonowała w inny sposób. Ale dalej to jest semantyka, a wszystko jest w głowie.
Dalej jesteśmy zamknięci.
I nie przez obostrzenia, tylko jesteśmy zamknięci umysłowo.
Dokładnie.
Kiedyś napisałem to w swojej książce, jeszcze nie wiedziałem, że takie cyrki będą, że większość ludzi żyje w umysłowych, obo- w umysłowych obozach koncentracyjnych. Jesteśmy zniewoleni i paradoksem tej całej sytuacji jest zresztą tak jak w formalnych obozach koncentracyjnych, że czemu, czemu, czemu ludzie tam więzieni nie uciekali stamtąd? Przecież było ich więcej niż strażników.
Tutaj co, o ten strach chodzi, tak?
Właśnie.
Jeszcze zauważyłeś to, bo sam organizowałeś u mnie spotkania dla rodzin, tak?
Mhm.
Jak było to napędzane i mimo tego, że ci ludzie mieli to za darmo, nie chcieli z tego skorzystać, bo, bo w telewizji powiedzieli, że jest tyle i tyle zachorowań, ja nigdzie nie wyjdę, tak? Dzisiaj znów słyszymy trzydzieści tysięcy.
My będziemy słyszeć tyle, ile jest potrzeba, żebyśmy słyszeli. Weźmy pod uwagę, że teraz też przed chwilą w radiu mówiono, że zrobiono rekordową ilość testów. Czego kurwa ludzie nie rozumieją?
Że i...
Jeżeli, jeżeli, ja ci wytłumaczę to na prostym przykładzie.
Mhm.
Jeżeli wychodzisz na ulicę, pytasz dziesięć osób, yy, czy masz grypę. No i powiedzmy, że dwie osoby ma. Odnotowujesz, dwie osoby ma. Wychodzisz na ulicę, pytasz dwadzieścia osób, ma cztery. Pytasz trzydzieści osób, ma sześć. No czego tu nie rozumieć? Jeżeli jest rekordowa ilość zrobionych testów, które są od dupy i tak rozbić, no to wiadomo, że liczba zakażeń wzrasta. Ale to nie jest najważniejsze. Tu należałoby zapytać, kto te testy robi w takich ilościach?
No, a oczywiście sprawa jest oczywista. Jeżeli masz test pierwszy pozytywny, no to masz pozytywny, jesteś w statystykach, idziesz na kwarantannę. Po kwarantannie następny test. Może wyjść ci, że będziesz miał, ale ci lekarz powie, ale to już jest ten, może pan sobie chodzić, już pan nie zaraża, ale test się zalicza do, do pozytywnych.
Pozytywny.
Zastanówmy się, przy tej, znaczy, przy tej ilości, jeżeli będziemy to w taki sposób robić, za chwilę ludności w Polsce zabraknie. I co wtedy? Ja ci odpowiem na to pytanie. Przyjdzie zmutowana wersja hiszpańskiego wirusa połączona ze, ze świńską grypą albo czymkolwiek innym. Dopóki to będzie trwało, dopóki właśnie ludzie nie dadzą się w ten powierzchowny sposób zniewolić. Wtedy do tego momentu będzie to trwało.
No tutaj masz rację. Znaczy, masz rację.
Czy mam, to się, wiesz, o, tak, to się okaże z czasem, czy my mamy rację.
Swoiste jest to po prostu, tak?
Ja bym, ja bym nie chciał nie mieć racji. Ja naprawdę, ale, ale tak jak powiedziałem, jak no, po, tych, po tym wirusie całym, po tych ich statystykach, ja już nie widzę statystyk. Ja odczytuję prognozę pogody. Bo ja wiem, że jak wzrasta liczba zachorowań, to idzie wiosna.
Tym bardziej, że no, tak jak też tutaj podkreślaliśmy przed programem, yy, opowiadałem Ci o tym właśnie, skąd się biorą te statystyki, tak? Prowadzi je gdzieś tam hobbystycznie jakiś dziewiętnastolatek z Torunia. Yy, Na tych statystykach bazuje Ministerstwo Zdrowia, Uniwers- Uniwersytet Warszawski również, no to
No i tu po, też znowu, bo ty bardzo ważne rzeczy poruszasz. Zobacz, że nasi rządzący, jak mówią o, o chorobach, mówią o, o, o różnorakich statystykach i tak dalej, to zazwyczaj nie wymieniają specjalistów z nazwiska. Przeciwnicy tego wszystkiego nie mają problemu, żeby powiedzieć ten i ten i ten powiedział, że koronawirus to jest jak każdy inny wirus, że tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A nasi rządzący, oni mówią o specjalistach. Którzy? Kto? Skąd? Gdzie? Jak on się nazywa? Kto to za specjalista? Specjalista z Torunia, e, <laughs> który siedzi, dziewiętnastoletni specjalista.
tak, dziewiętnastoletni specjalista, hobbysta.
Ale to dalej, bo takie głupoty wchodzą w ludzi, bo wtedy, kiedy się człowiek boi, to wchodzi wszystko. A jeżeli pojawia się człowiek, który daje rozwiązanie tego problemu w postaci szczepionki, yy, yy, obostrzeń, że jak będzie zrobimy to i to, to będzie lepiej, to ludzie to biorą wtedy do siebie, no bo to jest rozwiązanie ich problemu, to jest nasza biologia.
Tu też poruszyć chciałbym temat tych szczepionek, tak? Bo wiele państw już wycofuje szczepionkę AstraZeneca, twierdząc, że powoduje krzepliwość krwi i doprowadza do śmierci.
A u nas?
A u nas słyszy się, że nie, no szczepionka jest bezpieczna, tak?
No właśnie, bo ja też mówiłem wiele razy, że polskie społeczeństwo bardzo ceni sobie autorytety społeczne w postaci lekarzy, policjantów, może już teraz mniej policjantów, aktorów, właśnie dlatego takich wiele rzeczy się dzieje, że wyjdzie pan w kitlu i on mówi, że to jest, to jest, to jest to, to jest dobre, aha, no tak, no bo to lekarz, tak, on studiował tyle lat, on wie, co on mówi.
Aktorów. Tak. I ten sam lekarz y, tydzień później gra w Ukrytej Prawdzie adwokata.
Albo się szczepi i umiera.
Dokładnie.
Więc tu, tu są różne opcje tego wszystkiego. No, tak jakby trochę też yy, finalizując, bo już podejrzewam, nam czas szybko leci, nie wiemy nawet, ile dokładnie rozmawialiśmy. Finalizując, ja cały czas namawiam ludzi we wszelkich możliwych mediach moich, że zacznijmy tą wolność czuć w inny sposób. I na, należy to zaznaczyć, bo też to podkreślam. Wolność to nie jest to coś, co nam się daje. Wolności nie może nam ktoś udzielić, bo wtedy to nie jest wolność. Wolność my mamy ze swojej natury. I najpierw ona zaczyna się tutaj, a potem dopiero wychodzi z nas. A to, że ktoś nam zabiera dobra, które mamy i szantażuje nas w różny sposób, to nie jest odebranie wolności. To jest wprowadzenie nowych zasad, do których albo decydujesz wolnością, albo się zdecydujesz na przyjęcie tych zasad, albo nie. To jest wolność.
Tak.
Kiedy decydujesz, a nie wtedy, kiedy możesz iść do, do, do baru na piwo. Tym miłym akcentem chcielibyśmy, a może nie tak miłym, zakończyć dzisiejszy wywód. Jeżeli Wam się podobało, napiszcie nam w komentarzach, podpowiedzcie też, jakie tematy mamy poruszyć, bo podejrzewam, że do tego tematu jeszcze wrócimy, gdyż no, temat rzeka.
Temat rozległy, tak.
Tak, temat rozległy i
Ale może są też inne y, tematy, które chcielibyście, abyśmy tutaj poruszyli i coś wywnioskować, tak, z tych tematów.
dokładnie. I na chwilę obecną dziękujemy i kończymy.
Dziękujemy.